O paru rzeczach ci opowiem, o tak śpiewam i kradnę show. Teraz oprzyj się wygodnie, ja jestem Zoe Trent i chwalę teraz się. Jestem tu gwiazdą, śpiewam i się prezentuję. Yeah, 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 yeah.
Hej, Pepper Clark. Też jestem w pewnym sensie gwiazdą. Moim żywiołem jest komedia.
A to właśnie Pepper jest, żarty.
Cześć, to ja, Violetta. W tym odcinku, moim pierwszym, zrób to sam Petrz... Nie, znaczy nie zrób to sam, bo to już jest. Ale w nowym odcinku Violetta robi L P S. W tym odcinku nauczę Was, jak robić piekło niebo dla pet shopów. Małe, duże, nie wiadomo. Kto chce. Robię umiarkowane. O takie, widzicie? A więc zaczynamy. A więc najpierw zaczynamy od tego, co wziąć. Potrzebna będzie linijka, najlepiej, która ma piętnaście centymetrów. Z daleka tylko aparat dobrze widzi. Lin- jakiś marker, obojętnie jaki. I kartka papieru. No i zależy, w jakim będzie rozmiarze. To jest za to małe, bo jest dla pet shopów. Chcecie, możecie robić większe. A więc zaczynamy od wzięcia kartki. Od bazy koperta, tak samo. Zaznaczamy linijką na pół. Najlepiej wziąć markerem, posmarować o tu i wtedy to się odbija. Prawda? Troszeczkę tylko. Zaraz, zaczekajcie. Mm. O. Potem drugą stronę. Prawda? Mamy krzyż. A baza koperta polega na tym, że robimy tak samo jak zwykłą kopertę. Lub i samolot. Przepraszamy za małe hałasy. Jest otwarte okno.
Wszystkie rogi zaginamy w pozycji koperty, żeby wyglądało o tak o. Przewracamy na drugą stronę. Też zginamy w pozycji koperta, ale drugiej strony. Ech, trochę muszę dopomóc. Prawda? O tak. Robimy to samo ze wszystkimi kątami. Następnie chwytamy i znów przewracamy na drugą stronę. Mamy takie o coś. Prawda? No. I najpierw oj. Musicie uważać, żeby nikt nie tam gdzieś. Możecie trochę linijką, żeby było lepiej. Ech. Prawda? O tak o, o, rozkładamy. O tak o. I też rozkładamy. Potem robimy taki dzióbeczek. Rozkładamy te, co są po boku. I tada! Gotowe. Prawda, że prześliczne? Tu możemy wkładać palce i wygląda tak samo jak to. Można też tak złączyć oczywiście. A żeby złączyć? Mhm. I gotowe. Można robić z tego na przykład jakieś miseczki do chińskiego jedzenia lub inne rzeczy. Na przykład miski zwykłe, papierowe, prawda?
I tak samo, no nie wiem, wszystko, nawet może być doniczka, widzicie? O, tak o, i tutaj jakiegoś kwiata wsadzić, albo, albo zrobić sobie na przykład właśnie o, o, że nakładasz i jesteś dziwaczny. Albo kokarda, widzicie? Wygląda trochę jak kokarda. Słodziaśnie, prawda? Kokarda z origami, solniczka, piekło niebo i miseczki do chińskiego jedzenia. Wszystko to znajdziecie w naszych programach Violetta robi L P S. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.